W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemek u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Modlitwa przygotowawcza. Boże, Panie mój, proszę Cię, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Twojego boskiego majestatu. Wyobrażenie miejsca. Zobacz Jana tak, jak jest opisany. Odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany. Następnie zobacz ludzi, którzy go słuchają. Spróbuj usłyszeć słowa Jana. Prośba o owoc modlitwy. Prosić, abym dzięki rozważaniu postaci Jana otrzymał, otrzymała łaskę pokory i uniżenia przed Bogiem.
Często wyczuwamy, czy jest dla kogoś coś ważnego w jego głosie, jak bardzo to jest ważne. W tym rozważaniu spójrzmy na Jana i spróbujmy przyjrzeć się jego postawie, usłyszeć jego słowa i poznać, co jest dla niego ważne. A następnie spróbujemy odnieść to do siebie. Jan jest zapowiadanym Eliaszem, który miał przygotować przyjście Pana. O przyjściu Eliasza wiemy z przepowiadań proroka Malachiasza, który to oznajmił: Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem Dnia Pańskiego i skłoni serce ojców ku synom, a serce synów ku ich ojcom. Autor Ewangelii nie mówi o nowym przyjściu Eliasza, ale o przyjściu nowego Eliasza. Jan Chrzciciel jest prawdziwym prorokiem. Strój Jana przypomina okrycie proroków, choć powinien ubierać się inaczej, gdyż pochodził z rodu kapłańskiego. Ojciec Jana, Zachariasz, był przecież kapłanem. Strój Jana nie przypominał pięknych szat kapłańskich, a był strojem pokornego sługi. I ten strój bardziej podobał się Bogu. Każdy chce, by go chwalono i doceniano. Tak jakbyśmy zakładali przed kimś piękne szaty. Ale czy warto zabiegać o uznanie każdej osoby? Jan nie zabiegał o poklask nawet u Heroda. Zastanów się, jak zabiegasz o uznanie u pewnych ludzi i czy warto zabiegać o nie dalej.
Z drugiej strony zastanów się, czy zabiegasz o bycie pięknym przed Bogiem i jak to robisz. Może nie wiesz, jak odpowiedzieć na to pytanie. Wtedy przyjrzyj się choćby Janowi. Dlaczego on podobał się Bogu?
Jan, podobnie jak Eliasz, był karmiony Bożym pokarmem. Aniołowie przynosili Eliaszowi na pustyni posiłek z nieba. Jan natomiast żył na pustyni z tego, co Bóg mu darował. Żywił się szarańczą i miodem leśnym. Jeżeli jest mowa o miodzie leśnym, to prawdopodobnie był to miód dzikich pszczół lub miód z palm. Czy przypadkiem przywołując właśnie to pożywienie, ewangelista nie miał zamiaru odnieść nas do historii Izraelitów? Kiedy szli przez pustynię do ziemi obiecanej, Bóg karmił ich manną z nieba, która miała smak jak plaster miodu. Miód, którym posilał się Jan, może być symbolem pokarmu niebiańskiego, jakim na pustyni Bóg karmił Eliasza oraz Izraelitów podczas wyjścia z Egiptu. Na to pożywienie nie można sobie zapracować ani zasłużyć. Jest ono darem łaski. Pustynia dla Jana jest też miejscem modlitwy, osobistej rozmowy z Bogiem. To też jest pokarm. Pokarm dla duszy. To, czym się karmimy, ma wpływ na nasze zdrowie fizyczne. To, czym karmimy nasze serce, ma wpływ na nasze zdrowie duchowe. Czym się karmisz? Jakie są twoje pragnienia, marzenia, ambicje? Zastanów się, jak są ukierunkowane twoje dążenia przez filmy, jakie oglądasz, książki czy gazety, jakie czytasz, lub ludzi, z którymi przebywasz. Czym się karmisz?
Jan miał pokarm niebieski. Co jest dla ciebie pokarmem niebiańskim? Co jest twoim pokarmem, który daje ci siłę ducha? Jan mówi: nie jestem godzien rozwiązać mu rzemyka u sandałów.
Choć Jezus jest jego krewnym, to Jan wie, kim on jest naprawdę, że jest to Chrystus, Mesjasz. Tylko sługa rozwiązywał swemu Panu sandały. Nie robili tego nawet uczniowie swoim nauczycielom duchowym. Jan nie tylko mówi o wielkiej godności tego, który nadchodzi, ale przygotowuje ludzi, którzy do niego przychodzą, aby przyjęli tego, którego sam wskaże, jako jedynego Pana i Jego jedynego słuchali i spełniali Jego wolę. Jezus jest dla wszystkich bratem, lekarzem, prorokiem, nauczycielem, ale przede wszystkim jest Panem i Bogiem. Zastanów się przez chwilę nad idealną relacją sługa-Pan. Jak ona wygląda? Jaka powinna być? Teraz zastanów się, jaką jesteś sługą Boga. Chwalisz Go, narzekasz na Niego, szanujesz Go, ignorujesz? Masz wdzięczność w sercu czy poczucie krzywdy? Zastanów się, jakiego zachowania jest więcej w twojej relacji do Boga.
A następnie zastanów się nad jedną rzeczą, którą mógłbyś, mogłabyś poprawić w tej relacji. Teraz przeprowadź rozmowę końcową. Powiedz Panu, co podobało Ci się w Janie Chrzcicielu, w czym byś chciał, chciała go naśladować. Poproś o łaskę, by Pan udzielił Ci tego, o co prosisz. Rozważanie zakończ modlitwą Ojcze Nasz.